Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was przegadany film, ale nie byle jaki film, ponieważ będziemy rozmawiać o dobrych, drogeryjnych, tańszych, niektóre może będą ciutkę droższe, nie będą to na pewno za parę złotych produkty, ale zdecydowanie ogólnodostępne, drogeryjne perełki, które w ostatnim czasie bardzo mocno magluję, testuję. Nie we wszystkich materiałach one się pojawiały w minionym miesiącu, ale o nich warto jest wspomnieć. I dzisiaj postanowiłam nagrać dla Was przegadany film, więc mam nadzieję, że z miłą chęcią obejrzycie, weźmiecie sobie coś chłodnego do picia. Mam nadzieję, że i pogoda u Was też dopisuje. Ja kiedy nagrywam, to u mnie faktycznie leje i skorzystałam z tej okazji, kiedy mogę się w końcu troszkę pomalować. Jeśli podoba Wam się ten makijaż bez sztucznych rzęs, z taką zieloną kreską, to roleczka już wisi na tablicy na Instagramie. Możecie sobie ją odtwarzać do woli, żeby zobaczyć, jakie produkty użyłam, by wykonać ten makijaż. A dzisiaj serdecznie zapraszam Was na odcinek. Słuchajcie, w ostatnim czasie bardzo dużo pracuję przy pewnym projekcie, o którym jeszcze nie wiem, czy już wiadomo, czy jeszcze nie wiadomo, bo w momencie, w którym nagrywam ten film, jeszcze nie wiem, czy to już wystartowało, czy jeszcze nie. Ale jak wiecie, coś tam knuję z marką NAM i coś tam działamy, robimy, a dzięki tej współpracy mogłam przetestować bardzo dużą ilość produktów asortymentu właśnie z tej marki. Niektóre produkty jakby znałam, ale jakoś tak przeleciały u mnie przez moje szafki. Natomiast dzięki temu, że mogłam więcej używać tych produktów, odkryłam w nich takie swoje nowe, totalnie ulubione produkty. I dzisiaj będzie tak, ja lubię zacząć tak chronologicznie, czyli zaczniemy sobie od baz oraz od podkładów. Więc zaczynamy jakby w ten sposób. Dobra, lecimy. Jeśli chodzi o primer, Smart Flawless Radiance Primer, który jest niczym innym, słuchajcie, jak naprawdę takim mega dobrym odpowiednikiem bazy z Charlotte Tilbury Flawless. I to jest taka baza, która ma nam dawać radiance, czyli mamy mieć rozświetlenie skóry, ale co mi się podoba w tej bazie, to przede wszystkim, słuchajcie, to, że te rozświetlenie nie jest nachalne. Ono jest takie bardzo fajne, nie macie tu drobinek, jest tutaj czysta, piękna tafla, bardzo dobrze skomponowane produkty. Tutaj macie na przykład rękę, która jakby dotknęła ten primer, a tutaj nie ma. Więc możecie sami sobie zauważyć po dwóch dłoniach, że już ta skóra wygląda bardzo fajnie, świetliście. Dodatkowo zauważyłam, i co jest na zdecydowany plus, jeśli chodzi o ten produkt, to to, że ten produkt pozwala też przedłużyć trwałość naszego podkładu, więc za to go tak bardzo polubiłam, ale również uważam, że dla osób, które kochają takie właśnie świetliste wykończenie podkładów, no to to będzie taka perełeczka. Jeśli chodzi o kolejną bazę, która u mnie ostatnio robi totalną furorę, to jest Chaga Mood Booster. Wiem, że markę Veoli stacjonarnie możecie dostać, jak się nie mylę, w Kontigo, więc jakby zaliczam to ten produkt do gamy produktów, który jest produktem drogeryjnym, troszeczkę poniekąd, jednakże może nie należy on do najtańszych, ale ja sobie go bardzo upodobałam ze względu na właściwości nie tylko bazy jako bazy, ale również właściwości pielęgnacyjne. Dzisiaj na przykład położyłam go na swój jeden z ulubionych podkładów, który też za chwileczkę pojawi się w omówieniu. I tamten podkład, który nałożyłam sobie na twarz, jest bardzo mocno stygnący, więc automatycznie ten primer pomógł mi uzyskać jeszcze fajniejszy, jeszcze bardziej naturalny efekt na mojej twarzy. Tak jak już wspomniałam, jest to produkt, który ma być boosterem nawilżająco, rozświetlającym. Możecie go używać w pielęgnacji. Odpowiem też na pytanie tutaj, które pojawiło się, jak go w takim razie aplikować, skoro na co dzień używacie SPF. Możecie go używać jako booster, czyli booster ma nam troszeczkę zastąpić serum pod Wasz krem, wtedy aplikujecie go pod SPF. Ale nie widzę żadnych przeciwwskazań do tego, żebyście nałożyli kompletną pielęgnację z SPF-em i w ostatnim kroku, chwilę przed pomalowaniem swojej twarzy, nałożyli dodatkowo właśnie ten produkt od Veoli. Więc decyzja należy do Was, myślę, że ma bardzo szerokie zastosowanie i możliwości aplikacji. Dobra, przejdziemy teraz do podkładów, bo mam tutaj takie ostatnio trzy ulubione produkty, które wjechały. Jeden z nich wjechał już dawno temu, jest moim totalnym ulubieńcem. Ale zacznę właśnie od podkładu, który mam na twarzy. Jest to True Match Nude z L'Oreala, jest to Plumping Tinted Serum, który występuje w chyba 4 kombinacjach kolorystycznych, jak się nie mylę, i to super, że ja sobie zachowałam, słuchajcie, te kolory, ponieważ no teraz jestem bardziej opalona, bardzo dużo używam samoopalacza, a już za chwileczkę, bo już jutro rano wyjeżdżam na wakacje, więc automatycznie to serum, słuchajcie, i podkład w jednym jest mega rewelacyjny. On daje mi takie średnie krycie, jest to lekkie krycie do średniego, nie mogłabym nazwać tego produktu o pełnym kryciu, ale daje efekt mega fajnej, świetlistej cery i wbrew pozorom, jak inne produkty tego typu, które nazywają się Tinted Moisturizer czy też Plumping Serum Podkład Foundation, no to one przeważnie nie mają za dużo tego krycia, a tutaj to krycie jest fajnie na poziomie wyrównującym, ma dosyć dużo pigmentu. Uwielbiam ten produkt właśnie za to, że przy mojej cerze mieszanej w kierunku tłustej obecnie, bo już zaczynamy upały, no to zdecydowanie on zastyga i to chwała mu za to. Ja lubię produkty, które stygną, ponieważ no moja skóra odrzuca wszystko, co się nadmiernie nawilża. No, każdy ma jakiś rodzaj cery. I kolejne produkty, które chcę Wam polecić, to będzie na pewno ten Glow Touch BB Creme z SPF-em 50, który też ostatnio pojawił się w ofercie marki Pierre René. Bardzo fajny produkt, bardzo fajne krycie, nawet powiedziałabym dosyć potężne jest to krycie, ale też bardzo ładnie utrzymuje się na twarzy i również jest to produkt stygnący. Za to właśnie go bardzo mocno polubiłam. Gama kolorystyczna może nie jest szeroka, ale też jest dosyć przyjemna. Czasami po prostu chodzi o ten kolor, jeśli rozumiecie. No i Podkład, który jest ze mną od wielu miesięcy, a mało o nim tutaj mówię od momentu premiery, ale też miałam swój udział jakby w premierze tego produktu, ponieważ marka NAM poprosiła mnie, czy nie zechciałabym podzielić się jako pierwsza wrażeniami dotyczącymi właśnie z użytkowania Real Skin Foundation. Uwielbiam ten produkt, miałam go na sobie przy wszystkich sesjach zdjęciowych w ostatnim czasie, miałam go na twarzy wielokrotnie i naprawdę nie zawodzi. Bardzo ładnie się u mnie utrzymuje, ale za co go lubię, to przede wszystkim, bo pytacie się, jaka jest różnica pomiędzy Flawless a Real Skin. Flawless Foundation jest zdecydowanie mocniej kryjący, jest bardziej treściwy, jest to podkład, którym możecie uzyskać pełne krycie. Tutaj powiedziałabym, że to krycie jest średnie do pełnego, ale bardziej widać strukturę skóry, on ma bardziej radians, taki rozświetlający strukturę skóry, więc na przykład w codziennym użytkowaniu ja zdecydowanie wybieram coraz częściej właśnie tego typu podkłady. Dla mnie ten produkt to jest geniusz, a gama kolorystyczna jest naprawdę fenomenalna. Bardzo neutralne odcienie, nie wpadające w mocne żółte i pomarańczowe tony, bardzo neutralna kolorystyka, jeśli szukacie dobrych podkładów. Ja obecnie używałam trójkę, ale właśnie przeszłam na czwórkę. Tak. Więc polecam Wam serdecznie. Jeśli chodzi o gamę podkładów, to tutaj z polecajek takich moich perełeczek byłoby tyle, ale zatrzymamy się na sekundę przy korektorach. Jeśli chodzi o korektory, w dalszym ciągu bardzo mocno grany jest, słuchajcie, Cool Cashmere i to jest Catrice True Skin. Zdecydowany faworyt, jeśli chodzi o korektory. Jest to mój ukochany korektor, już chyba będę mogła śmiało powiedzieć od lat. Ja używam kolor C10. Duża ilość osób też zadała mi pytanie w komentarzach, bo staram się zbiorczo odpowiedzieć na Wasze komentarze, które dostaję, a nie jestem w stanie czasami pisemnie tego zrobić. Czy ja ten produkt używam w momencie, kiedy jestem opalona? Jak najbardziej. Jest trochę za jasny, jednakże nie wpada w sine tony, bo o to właśnie pytaliście. Nie wpada u mnie w sine tony, bardzo fajnie się adaptuje na mojej skórze, więc w dalszym ciągu bardzo serdecznie go polecam. W marce NAM pojawiły się korektory korekcyjne. Smart Corrector chyba się to nazywa i mogliście już wielokrotnie zauważyć, że ten odcień łososiowy pokazuję Wam bardzo często, ja używam bardzo często tego typu produktu, uwielbiam zdecydowanie do mieszania. Po dłuższym czasie użytkowania tych produktów stwierdziłam, że bardzo fajnie działają jako kamuflaż, bo są to produkty, które są bardzo mocno napigmentowane, bardzo skoncentrowane, więc na to też musicie wziąć poprawkę. Jest to produkt do omówienia, ponieważ to nie jest typowy korektor, który ma mieć wodnistą konsystencję. Jest to korektor, który posiada w sobie niesamowicie silny pigment. Dlatego ja preferuję aplikację poprzez mieszanie go z korektorem klasycznym, czyli najpierw sobie na przykład nakładam jeden, a potem drugi, bądź też w tym samym momencie po prostu mieszam sobie te dwa produkty, dodając odrobinę łososiowego korektora do Waszego korektora codziennego. Dzięki temu, słuchajcie, niwelujecie wszelkie zasinienia w okolicy pod oczami. Jeśli te zasinienia pod oczami są już takie brązowe, bym powiedziała, bardziej w kierunku fioletowych, to ten korektor Może delikatnie nie dźwignąć. Jednakże od tego właśnie jest, słuchajcie, liliowy korektor, który najpierw zneutralizuje. Trzeba je mieszać. Możecie je mieszać dowolnie ze sobą, żeby uzyskiwać pożądany efekt. Dlatego uważam, że te korektory są naprawdę bajeczne. I ostatni korektor, o którym sobie przypomniałam właśnie przy tej kampanii współpracy teraz z marką NAM, no to muszę Wam powiedzieć, że jest to Pro Shaping Concealer, po który wracam, wracam i wracam. A najbardziej się cieszę, bo słuchajcie, często dostaję od Was zapytanie, dobry kremowy bronzer. A tutaj macie w odcieniu 5 i 6, w dwóch odcieniach. Jeden jest jaśniejszy, drugi jest ciemniejszy. Oba nie mają mega ciepłych tonów. To są korektory, które zostały stworzone właśnie po to, żeby konturować na mokro. Jeśli masz jaśniejszą karnację, to piątka, jeśli masz ciemniejszą karnację, to szóstka. Nawet mogę już tam poniekąd zdradzić, że pierwszy raz miałam okazję od bardzo dawna malować właśnie osobę, która ma ciemniejszą skórę niż jasna karnacja. Będzie to egzotyczna uroda niesamowita. I właśnie stosowałam te korektory do konturowania i one się sprawdziły, więc te kolory naprawdę są bardzo fajnie dobrane. Korektor ten jest zdecydowanie z kategorii później zastygających, ale też o wysokiej pigmentacji. Warto wspomnieć też, słuchajcie, bo przy malowaniu często potrzebujemy rozjaśniacza i przyciemniacza. I zdecydowanie muszę Wam powiedzieć, że bardzo niedocenionym produktem wedle mojego uznania jest przyciemniacz i rozjaśniacz do podkładu z marki NAM. Szczególnie przyciemniacz, który jest mega podobny, słuchajcie, i za chwilę Wam to zaprezentuję. Mega podobny, słuchajcie, do Pro Foundation Mixer od marki NYX. Ja biorę sobie odrobinę tego przyciemniacza w odcieniu Olive, który jest przecież tak przez wszystkich pożądany, bardzo mocno. I muszę Wam powiedzieć, ja tutaj trochę strzepnę, żebyście widzieli. Z tej strony, słuchajcie, jest NYX, a z tej strony jest NAM. Więc ja myślę, że też niewiele osób o tym wie, a nawet powiedziałabym, że NAM ma przyjemniejszą, chłodniejszą niż cieplejszą barwę do mieszania podkładu. Konsystencja też jest bardzo podobna. Mówię o tym, bo mam wrażenie, że niewiele osób o tym wie i w ogóle rejestruje taką sytuację, że mamy produkt, który jest dostępny też w drogerii, bo jeśli chodzi o ten z NYXa, on jest wytrzepany ze stanów magazynowych notorycznie i ciężko jest go bardzo kupić, a jeśli chodzi o ten Smart Foundation Darkener się nazywa, no to jest mega podobny. Ten jest odrobinę z NAM ciemniejszy, ale to są takie już tony naprawdę delikatne, tak jak możecie zauważyć. Dobra, przechodząc dalej, to też znalazłam wielorakie zastosowanie dla kropelek rozświetlających marki NAM. Mamy tutaj Diamond Dropsy które ja już miałam u siebie od bardzo, bardzo dawna. Szukałam na nie jakiegoś takiego sposobu. Nie tylko możecie dodawać go do podkładu, żeby uzyskać podkład bardzo mocno rozświetlający, jeśli lubicie. Bardzo fajnie się to sprawdza przy cerach suchych bądź też cerach dojrzałych, ponieważ dzięki temu ta skóra wygląda świeżej i świetliściej, ale no też nie mieszajmy w proporcji 1 do 1, tylko zredukujmy proporcję tak mniej więcej połówka do 2, bo wtedy uzyskamy delikatnie rozświetlający podkład, a nie podkład, który będzie się świecił tak jak ten Glowish z Huda Beauty. Dlatego serdecznie Wam polecam. Dodatkowo możecie to mieszać z pomadką matową, płynną i dzięki temu uzyskujecie róż w kremie rozświetlający. Występuje w trzech odcieniach dodatkowo, więc myślę, że można wybrać dla siebie nie tylko złote tony, ale również różowe tony, stąd też pokazuję. Ten różowy nazywa się 3 Sweetheart, natomiast ten, który trzymam, to jest 1 Moonlight. Naprawdę wiele zastosowań mam na ten produkt i mam nadzieję, że już wkrótce będziecie mogli też zobaczyć, co my tutaj myślimy i co my tutaj knujemy. To jest takie moje delikatne zapowiedzenie tego, że coś nadchodzi i to coś wielkiego i to coś fantastycznego. Więc mam nadzieję, że też Was to bardzo mocno ucieszy. W ostatnim czasie dostałam od Was mnóstwo zapytań. Głównym zapytaniem, o które prosicie, to jest drogeryjny bronzer. A skąd te zapytania? Ja już Wam tłumaczę. Ja bardzo często, czasami 2 razy w tygodniu albo raz w tygodniu przynajmniej, wstawiam zawsze na swój Instagram pytajnik, czyli takie okienko, gdzie możecie zadawać pytania. I ja nie odpowiadam tam na wszystkie pytania, bo tych pytań jest strasznie dużo, ale wybieram i selektywnie odpowiadam na niektóre pytania, które uważam, że są dosyć interesujące i które chciałabym rozwinąć. Ale od zatrzęsienia, od ostatniego miesiąca, od kiedy tylko zaczyna się już robić trochę cieplej, dostaję pytanie o bronzer drogeryjny. Jaki jest godny i wart uwagi? Wiecie, ja lubię na przykład bronzery, które są delikatnie rozświetlające, bądź też mają specyficzny kolor, bo jeśli chodzi o bronzery u mnie, to ma być ten kolor, to ma być po prostu ten kolor, który ma zadowolić mnie i który ma wyglądać na mojej cerze idealnie. Każdy z nas ma inny ton karnacji, każdy preferuje totalnie różne wykończenie. Ja lubię się świecić jak kula dyskotekowa, jak ktoś ostatnio powiedział, że mam pasy startowe czy też place. I ja tak lubię, naprawdę. Lubię sobie budować kremowym bronzerem, bądź też lubię budować sobie suchym bronzerem, ale generalnie lubię, jak moje policzki mają ten stopień błysku, który możecie teraz zauważyć. To jest moja indywidualna preferencja. Czy mi z tym dobrze? Nie wiem. Czy ja to kocham? Tak, więc akceptujmy ludzi, nie krytykujmy. Takie jest moje przesłanie w tym momencie. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale marka Paese ma bronzery, które nazywają się Self Glow i to jest na przykład odcień medium. Bardzo fajna sprawa, ponieważ macie dwa odcienie bronzera, które możecie sobie dowolnie mieszać. Ja osobiście muszę Wam powiedzieć, że uwielbiam tą formułę. Ta formuła nie tyle jest matowa, co jest satynowa. Ja Wam teraz zmieszam te dwa kolory, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda.
I muszę Wam powiedzieć, że to jest zdecydowanie wykończenie, które ja uwielbiam. I z tej kategorii, jeśli chodzi o bronzery drogeryjne, no to jest też Eveline. Eveline Glow and Go Bronzing Powder i to jest numerek 02, który też przepięknie wygląda po prostu na policzkach. Mam wrażenie, że jak tak biorę w ogóle bronzery wszelkiej nacji, to one wyglądają bardzo nieatrakcyjnie. Ale tu Wam pokazując, jest to bronzer, który też ma świetliste wykończenie, co mi na przykład bardzo odpowiada. A w ogóle jednym z pierwszych w drogerii takich dostępnych, znaczy w sumie full exclusive drogeria, bo kiedyś to było dostępne w Douglasie, w Hebe, a nigdzie indziej, ale wiem, że też jest dostępne w Rossmannie, chociaż nie wiem, czy się nie wycofali, nie wiem, tam rotacja Rossmannowa to jest po prostu jedną wielką dla mnie zawsze zagadką, ale mowa tutaj jest o Physicians Formula i tu jest Murumuru Buta Bronzer, który też ma właśnie takie wykończenie typowo kremowe. Ja chyba nie lubię takich stricte mocno matowych, przeszło mi, jeśli chodzi o matowe mocno bronzery, chyba że są to pudry do konturowania, do podkonturowania, na które potem nałożę też takie świetliste wykończenie. Ja kosmetyki trochę inaczej stosuję niż klasycznie, że mam jeden bronzer po prostu, który kończę, tylko mam różne produkty i używam ich do różnych celów, dlatego moja opinia jest trochę taka, wiecie, nie jest typowej kobiety, która maluje się w łazience, tylko jest to typowa opinia osoby, która zajmuje się profesjonalnie makijażem. Ale żeby zadowolić Wasze gusta, to jeśli chodzi o matowe bronzery, które są naprawdę przepiękne, no to jest jedna paletka, która jest moją zdecydowanie ulubioną i to jest zdecydowanie taka contouring, modelująca paleta. I to jest marka Hean, która ma dwa kolorki i tutaj mamy po środku rozświetlacz, który też jest przepiękny. I też daje fantastyczne glow. No powiem Wam, że dawno nie widziałam tak fantastycznego rozświetlacza, z tym, że ja jestem teraz na etapie mocnego opalenia swojej skóry, więc on dla mnie jest po prostu za biały, ale bronzery tutaj w tej paletce są naprawdę fenomenalne. No i jak jesteśmy właśnie w tych bronzerach, słuchajcie, ja sobie tutaj pokażę Wam moją książkę z Namu. Oczywiście takie palety możecie kupić na AliExpress, postaram się Wam podlinkować pod filmem. To jest taka wielopoziomowa paleta magnetyczna. Tutaj na przykład są wszystkie róże i rozświetlacze. Ja nie wiem, czy Wy wiecie, jak atrakcyjne są w ogóle kolory w Namie, bo ja też jakby miałam jeden swój jakiś tam ulubiony, ale wcześniej też jakby nie doceniałam jakby tej gamy kolorystycznej. Ja przyciemnię, żebyście mogli zobaczyć. Tutaj są co prawda róże pomieszane troszeczkę z rozświetlaczami, no bo one możecie je kupić we wkładach albo możecie kupić je osobno. Tak samo tyczy się to I tak samo tyczy się to właśnie tych pudrów modelujących. I to jest trójka, to jest zdecydowanie mój ulubiony bronzer modelujący, który ma bardzo kremowe wykończenie. Te dwa białe to są nie pudry, tylko to też są takie pudry modelujące, którymi możecie rozświetlać albo kość pod policzkiem, albo możecie przestrzeń pod oczami, albo centralną część twarzy możecie delikatnie skorygować. Więc jeśli chodzi o ofertę bronzerów tych wkładanych też z Namu, no to tutaj mamy też bardzo fajną gamę kolorystyczną. Tutaj są cienie matowe i jeszcze trochę jest różów. Natomiast pokażę Wam też już, jak tak małym krokiem właśnie zbliżam się, słuchajcie, do rozświetlaczy, żeby Wam pokazać. I też tutaj przetrę tylko sobie szybko rękę, żeby je Wam zaprezentować, ponieważ ja jestem totalnie zakochana w ostatnim czasie, jeśli chodzi o rozświetlacze właśnie z Namu. Ja nie mam niestety ich wszystkich ponumerowanych, więc wykonam Wam takie szybkie swatche na ręku, żebyście mogli zobaczyć. To są te glass highlightery. Pokażę Wam tonację i w ogóle to, jak one się prezentują, to jest bajka dla mnie. To jest dla mnie po prostu poezja. Postaram się odnaleźć na montażu wszystkie numerki, żebyście mogli je zobaczyć. I tutaj mam osobno właśnie włożony ten taki diamentowy i to jest akurat piątka, bo zostawiłam sobie numerek. No niestety tutaj przy tych, muszę Wam powiedzieć, jest jedna wada produkcyjna, że ta naklejka znajduje się na opakowaniu, a nie na tym metalowym panie, przez co niestety on się bardzo mocno gubi. A ja wstaję, żeby Wam pokazać. No i teraz możecie zobaczyć, jak prezentują się odcienie rozświetlaczy. Są one mega kremowe, mają różne tony od białego złota, różowego złota, takiego konkretnego złota, białego totalnie złota, no i ten taki drobinkowy, który ma w sobie i drobinkę różową, jak również drobinkę taką złotą i brzoskwiniową. No jest po prostu przepiękny, ten jest moim ulubionym.
Teraz będzie o cieniach, ponieważ My Secret ma w swojej ofercie cały czas powiększającą się gamę kolorystyczną pojedynczych cieni, takich mega diamentowych. To są cienie, jakby to wytłumaczyć? Są podobne troszeczkę, słuchajcie, do tych turbopigmentów Hani i mowa tutaj jest o Extreme Sparkle. Ja mam tutaj w takiej kolorystyce, już Wam tutaj prezentuję na swatchach, już cała się zresztą mienię już brokaczem, bo zmyłam przed chwilą i całe ręce mi się po prostu błyszczą teraz. Niesamowite cienie. Ja uważam, że super sprawa jest, słuchajcie, kupić sobie kilka takich kolorów i mieć i po prostu rzucać tylko na powiekę i tuszować rzęsy bez niczego, solo, bez dodatku, dostępne w dodatku za jakieś tam śmieszne, śmieszne pieniążki. Mega foliowy efekt. Ja Wam proponuję aplikować je na bazę, ponieważ one są dosyć rozpadające się w swojej konsystencji i też musicie na nie uważać, bo wystarczy delikatny wstrząs i one wypadają z opakowania. Ale kolory, które są po prostu dostępne, są takie piękne. Mamy tutaj zielenie, złotka, borda, fiolety, no i mój zdecydowany ulubieniec, który jest takim idealnym kolorem dla mnie. Tutaj nie ma tego żółtego koloru 10. Mówicie, że on jest wszędzie wykupiony.
No ja się wcale nie dziwię, bo jest naprawdę przepiękny. On wygląda mega naturalnie na powiece i wbrew pozorom tej żółci w ogóle nie widać, tylko takie delikatne złotko przybijające się z różem na powiece. Mega cień, naprawdę kolor dziesiątka, totalny faworyt. No i jeszcze oczywiście jedyneczka, która jest takim białym opalizującym w zielony kolor i niebieski. No przepiękne kolory, które Wam też serdecznie polecam. Naprawdę w drogeriach można znaleźć takie mega teraz fajne perełki, że się serce raduje. Bardzo dużo zapytań dostałam też w ostatnim czasie, słuchajcie, o kolorowe maskary. Jedyne maskary, które kolorowe znam, dostępne z oferty drogeryjną, które są fajne i naprawdę się fajnie sprawdzają, no to jest marka Hean i one chyba są w trzech kolorach. Jest fiolet, niebieski i zielony. Mi został tylko niebieski i zielony, ponieważ fiolet podarowałam w prezencie, ale kolor niebieskości jest mocny i widać je na rzęsach i ten efekt utrzymuje się bardzo fajnie, więc jeśli szukacie tych kolorowych maskar, to marka Hean w swojej ofercie też takie posiada. Pudry. Na sam koniec będzie o pudrach i jeszcze o pomadkach, ale na razie o pudrach. Zdecydowanie jeśli chodzi o pudry, to ja w ostatnim czasie miałam okazję też testować mnóstwo, całą praktycznie ofertę, jeśli chodzi o pudry. Wiecie, że ja jestem wielką fanką, już mi się w ogóle skończył, bo praktycznie jestem na wykończeniu Paese Puff Cloud. Używam go zawsze do wszystkich testów, bo mam go mega sprawdzony, ale w ostatnim czasie tak samo mocno pokochałam, słuchajcie, Nam Cotton Candy i to jest Under Eye Powder, który ja osobiście używam na całą twarz. On ma mega lekką konsystencję. Jeśli masz już skórę, która ma pierwsze oznaki jakby wiecie, no wchodzenia tutaj w te zmarszczki mimiczne, już macie jakieś tam zmarszczki pod oczami, no to on wygląda jak mgiełka, on wygląda lekko, a w dodatku utrwala Wasz podkład, korektor i puder, więc automatycznie hit must have w kosmetyczce. Szkoda, że w tak małej objętości, ale on jest totalnie transparentnym pudrem, który w ogóle nie widać na twarzy. Konsystencja jest bardzo właśnie podobna do Paese Puff Cloud, też jest mega wygładzający i pięknie wygląda pod oczami. Zdecydowany faworyt. Jeśli chodzi o pomadki, nie będę przynudzać, a raczej będę nudzić, dlatego że jestem królową, jeśli chodzi o nudy na ustach. Oczywiście cały czas mogę się szaleć w kolorze na powiekach, ale na ustach bardzo lubię kolory, które są stonowane. Taka preferencja. W dodatku lubię pomadki, które mają mega matowe wykończenie. Dwie firmy, Hean i Golden Rose. Pojawiły się w ogóle z Hean pomadki matowe lip glossy, które jakby zaprzeczają same w sobie, ale faktycznie najpierw jak je nakładacie, są mega kremowe i mega wyglądają tak jak błyszczyk taki, który ma pełne krycie. Natomiast już po chwili one zaczynają zastygać. I jedyne, co mam do zarzucenia, to to, że trzeba je perfekcyjnie położyć, słuchajcie, ponieważ no jak nałożycie zbyt dużej ilości, to u mnie przynajmniej one pękają albo się sklejają i tutaj zaczynają pękać w wewnętrznej części ust. I tak do końca nie mam do nich takiego zaufania, jeśli chodzi o wiecie, wyjście, wielkie wyjście. Wolę pomadki, które teraz mam na ustach, bo jeśli będziecie pytać, co mam na ustach, to mam Huda Beauty Liquid Matte i to jest, Boże, Bombshell. Odcień to jest też jeden z takich właśnie nudów, które dążą do delikatnego takiego ocieplenia, ale one po wyschnięciu właśnie mają tak kolory fantastycznie stonowane, które mi właśnie odpowiadają. Tutaj mamy kolorek 66, który jest moim takim ulubionym różowym nudem, a tutaj jest kolorek 61 właśnie z tych pomadek Hean. Bardzo ładne kolory, duża gama neutralnych odcieni. Są mega trwałe, ale bardzo specyficzne w aplikacji. Trzeba bardzo dużo odczekać czasu, żeby je idealnie przesuszyć. One mają dosyć późny czas stygnięcia. No i delikatnie pozostawiają taką lepką warstwę. No u mnie jest do pierwszego jedzenia z nimi, ale jest to produkt bardzo ciekawy i bardzo go w dalszym ciągu lubię. Kolory mają mega, naprawdę mega. I z marki Golden Rose wypuścili taką nową kolorową kolekcję, która w dalszym ciągu jest bardzo mocno grana. Wyszły też pomadki matowe. Jeśli chodzi o formułę właśnie Golden Rose, to ja mam do niej bardzo duże zaufanie, jeśli chodzi o te z tej maty na ustach. I tutaj jest kolorek 01 Blush Nude. Przepiękny odcień. Przepiękny odcień. Z taką pomarańczową zakrętką. One się odróżniają też tym, że mają różne kolory zakrętek. I druga to jest 02 Warm Kiss. I tą Warm Kiss to też, tak jak mówię, ja mam takie preferencje nudów różów, nudoróż, to jest ta pierwsza jedynka, to jest właśnie dwójka. Przepiękne kolory, przepiękne kolory. I tak sobie myślę, że jakby właśnie złączyć te dwa kolory, a nawet ten właśnie dwójeczka jest całkiem podobny do tej chudy, którą mam właśnie na ustach. Może dzisiejszy filmik nie będzie długi, ale mam nadzieję, że i tak pomimo wszystko spędziliście ze mną miło czas. Tak jak już powiedziałam i nadal będę o tym wspominać, widzimy się na kanale raz w tygodniu. Mam nadzieję, jeszcze do końca miesiąca pojawią się dwa filmy, czyli ten film, który właśnie teraz widzicie i następny film, który będzie premierą pewnej tajemniczej pielęgnacji, która pojawi się w Polsce i ten film pojawi się w środę. I to będzie ostatnia środa publikacji w tym miesiącu i przechodzimy na razie na 2 miesiące na system jednego filmu w niedzielę. Daję Wam też tutaj znać i przypominam Wam też o tym. Od września oczywiście wracam do regularnych, podwójnych publikacji. Na razie biorę sama też troszeczkę urlop i chcę trochę odpocząć, spędzić troszeczkę czasu też z dzieciakami, z rodziną. Mam nadzieję, że to rozumiecie, ale nie będę odpuszczać, jeśli chodzi o Instagram i myślę, że tam mnie będziecie widzieć częściej, więc jeśli nie macie Instagrama, a chcecie mnie śledzić, no to polecam Wam serdecznie założyć Instagrama. Jeśli nie chcecie tego robić, no to nie musicie, bo ja nikogo do niczego nie zmuszam i pamiętajcie, że ja nie rezygnuję z nagrywania, tylko przechodzę na pół etatu, a nie na full etat, chwilowo, żeby troszeczkę zwolnić, nabrać, naładować baterię i ruszyć od września z nowymi pomysłami. Ale myślę, że Wy nie odczujecie kompletnie jakby braku tego mojej osoby.
Szczególnie właśnie na Instagramie, dlatego że tam przez najbliższy czas po prostu będzie się tyle rzeczy działo, że mam nadzieję, że Wam wszystko wynagrodzi to, że i tutaj troszeczkę wrzuciłam na luz, ponieważ to nie chodzi o to, że nie mam co robić i nie mam materiałów do nagrania, tylko tak jak już wcześniej mówiłam, a jeszcze tego może nie słyszeliście, no to jest sytuacja tego typu, że ja od 10 lat urlopu prawie nie miałam wcale. Góra 2 razy po 7 dni z dzieciakami, raz na ferie, raz na wakacje, a tak na full etat. Nagrywanie, pełen etat zajmowania się domem, dziećmi, więc ten, kto ma dzieci, to pewnie zrozumie mnie, że nie jest to małe wyzwanie. Jest to bardzo dużo pracy przy wszystkim tak naprawdę, a ja chyba dorosłam do tego, żeby wziąć dłuższe wolne niż tylko 7 dni, żeby odpocząć i zatęsknić za tym wszystkim i wrócić z totalnie nową energią do Was. Mam nadzieję, że moje polecanki Wam się podobają. Koniecznie przetestujcie sobie te produkty, o których Wam dzisiaj wspomniałam i jak już je przetestujecie albo już ich próbowaliście, czekam na Wasze komentarze pod tym filmem. Nie mogę się doczekać, żeby sobie poczytać na leżaku. Co prawda będę czytać, ale będę czytać. I przede wszystkim życzę Wam dzisiaj miłego dnia. Trzymajcie się, hej!